Nubek.
MacBook.
<laughs>
<laughs> MacBook! Ale dał MacBooka.
A, no, obiecana.
Nieźle. MacBook. No to świetnie, brawo, Nubek. Dobra, wracamy. Tam jeszcze można dokończyć ten wieżowiec w sumie. Nie.
Źle? Mówiłeś?
<gasps> Ej!
Coś źle powiedziałem?
Ej!
Co się stało? Co się dzieje?
Czy to mi się render distance zepsuł, czy to wydarzyło się to, co się wydarzyło?
Nie stresuj się.
Ej, co się dzieje? Co się dzieje z twoim budynkiem?
Co się stało?
Ja widzę twoją głowę tylko. Znika ci głowa!
A ja nie widzę nic już, stary, nic nie widzę.
Co jest?
Co?
Ej, czekaj, czekaj.
Który budynek?
Nie, to jest to samo.
No, Wojana.
To jest to samo, co było. Dobra, czekajcie, idziemy to sprawdzić, idziemy to sprawdzić. Nie, no widzowie! Mój wieżowiec zniknął! Mój wieżowiec zniknął, no to.
Ale to widziałeś na naszych oczach teraz.
Co?
No tak samo jak wtedy, no, widziałem, widziałem, dosłownie to.
Ej, patrz!
O Boże.
Nie ma nikogo.
Patrz, co tam jest, coś jest tam.
O, ej, on zostawił informację, no.
Kolejną.
Dawajcie. Nie, no to jest porąbane, Nubek, widzisz, nie jesteś sam.
Ej, to...
Teraz mi też zniszczył, ale taki duży wieżowiec w sekundę zniknął?
O nie.
Ja nie mogę. Ja mam nadzieję, że to będzie się dało jakoś przywrócić.
Haker sobie, nie wiem.
Przecież ile my tu budowaliśmy?
No właśnie, no ej, no serio, teraz się przestraszyłem, widzowie.